Witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku. Jak widać, jesteśmy na polskiej, polskim gospodarstwie na Dzikiej Dolinie. Jak widzicie, nie ma naszej prasy w stodole. Co się mogło stać? Jak widzicie, trochę pieniędzy mniej. Już widać w oddali, że zakupiliśmy używany podajnik. Daliśmy za niego pięćset złotych i, żeby się nie męczyć z belkami, dokupiliśmy przyczepę z autoladem, która była w kiepskim stanie. Musieliśmy włożyć własny ten, ogólnie opony były poprzy ten, dętki poprzebijane. Przywiózł nam to wszystko oczywiście laweciarz. My sobie odmalowaliśmy, wyremontowaliśmy. Zapłaciliśmy za, za przyczepę ogólnie zapłaciliśmy tysiąc pięćset. Ona była w bardzo kiepskim stanie, hamulce zaciśnięte, wszystko robiliśmy. W półtora tysiąca zmieściliśmy się za całą naprawę, więc daliśmy na nią trzy tysiące złociszy. Miejmy nadzieję, że się sprawdzi. Bardzo na to liczę, bo jednak to zbieranie belek zawsze nam długo zajmowało. Więc liczmy, że wszystko będzie git. Nie będzie z tym problemu. Przynajmniej wiem, że to jest długi zestaw. Fajnie jakby jakaś osoba przynajmniej z tyłu stała, żeby to jakoś wyglądało. Ale no. Czekajcie, bo tutaj nic nie mogę więcej. A czy ja to mogę teraz... Aha, a jakbym odpiął, to się podczepi do tyłu. Aha, dobra, czekaj, odepnijmy to. A zróbmy tak. Zobaczymy jeszcze, bo nie wiem, jak to powinno mieć ustawione. Że akurat pierwsza praca i akurat już na miniaturce zobaczycie, że właśnie robimy prasowanie. Myślałem nad tym zakupem dość długo, jak mam być szczery. Ogólnie, bo sam nie wiedziałem, czy ja to kupię w tym czasie, czy, czy będę czekał bardziej na to. Najgorsze jest to wywijanie, szczerze mówiąc. Teraz ja muszę zobaczyć pozycja, pozycja pracy. Dobra. Weźmiemy ten poprzeczniaczek. Z tym to na pewno teraz się będzie ciężko manewrowało. To wiem na pewno, ile będzie jechał z taką. O! Że manewrowo będzie słabo.
Czekaj, nie, pozycja pracy, nie, bo ja muszę zmienić tu. Ja powinienem na zakrętach wyłączać i podnosić podajnik. Podajnik w sensie ten, zbierak. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że się sprawdzi. Widzę, że już że układa, więc jest fajna robota przynajmniej. Będzie robiona. Ogólnie jeszcze nie testowałem ani razu. Chciałem sobie usprawnić już trochę te kostki. To jednak było już męczące według mnie. No tak to już mamy, wiecie, no ciut yy, łatwiej nam będzie. Gorzej będzie ze sterownością, no to mówiłem na pewno. Ale przynajmniej czasu nam mniej to zabiera. Szczerze, ja wziąłem się za to prasowanie. A ja nie wiem, co ja mogę dalej porobić. Poza tym. Jak mam być szczery. Ale widzę, że to przynajmniej fajnie działa. To od razu. Jakby tu jeszcze ktoś stał, to już by było baje, bajeczka dosłownie. Według mnie. Ta osoba stoi po prostu jakby układała, nie? To by to idealnie wyglądało. Będziemy zmieniać biegu, niech sobie powoli ten... Będziemy jeździć, bo jeszcze nam się rozsypią i co? Przynajmniej robota idzie fajnie.
Mam nadzieję, że fajnie jakoś się powoli rozwijamy. Wiem, że to ciut realnie nie wygląda, ale... Przyjmijmy, że na tej z autoladem zawsze stoi jakiś z tyłu człowiek i... je ustawia te belki, ok? Bo usprawni mi to sporo roboty. Ja miałem później to jeszcze zjeżdżać, zbierać, to już w ogóle by była masakra. Jestem ciekawy, bo nie sprawdzałem, jak to działa, na przykład jak yy, ten... Jak... Kurczę, jak to się mówi? Jak, jak, jak... Yy... Kurczę, jak... Ja sobie nie mogę teraz przypomnieć, jak na złość, nie? A i najgorsze jest trochę z jednej strony jest to, że nie wiem, gdzie te belki układać. Tamte mi wystrzeliło, więc tam nie mogę. Trzeba by się jakieś miejsce znaleźć. E, da trochę tych belek z tego, co ja widzę. No się napresuje u nas ta kostka. Dobra, weźmy, zawróćmy tak. Się nie wiem, jak ja zgarnę. Ten poprzeczniak, kurde. Zapnijmy mu czwórkę. Bo czuję opór, widzę to. Nie spróbujemy tu jakoś zajechać. Redukujmy już. Opuśćmy. Fajnie to jest zrobione. Nie wiem, jak ja teraz z tym cofnę, ale... Na sąsiadowe wjechać.
Byśmy my mogli sobie, wiecie, wyjechać. Powolutku sobie, żeby nie połamać niczego. By nie obalić naczepy. O, akurat wzięło nam belkę. Pyk. Oj, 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 oj. Ale teraz nawet nie muszę resetować licznika, bo tak i tak wiem, ile da mi belek z jednej strony. Więc też nie jest źle. Oj, coś się przypchało. Cofnijmy trochę, niech się przemieli to. Dobra, pyk. Mamy prasowanie zakończone. Zobaczmy, czy to wszystko jest ok. To jest ok. Tu się nic nie stało bynajmniej. Tu wszystkie tryby git, ta. Gdzie zostało sznurka? O, jeszcze zostało. Wyładuj. Tak jak myślałem, że będę musiał to wyciągać. Oj, nie o to mi chodziło. Oj, tego wam powiem, że nie przewidziałem. Bo tak to ja biorę to całe. A, tak to chcę złożyć, to to wypchnie, okej. Dał nam czterdzieści jeden belek. Nie to. O, jest opór, widzę. Ciężko ma. Nasz trzypek. Ale bujnie się powoli. O, tu bym może je poustawiał sobie. Teraz. No tu mamy taki lekki zakonek, byśmy powycinali te drzewa.
A my sobie od razu, czekajcie. Ej, czemu ona jest obalona? Czekajcie, siłujemy się trochę z nią, żeby ją... Eee, kurna. O kurna, no jeszcze gorzej. Eee, o! Musimy jeszcze trochę w tą... Eee, eee, kurwa, dobra. Poszło jakoś. Stawiamy to sobie. I widły już możemy zdjąć, bo nie musimy nic podbierać tam. No i teraz nie ma oporu żadnego. Spokojnie sobie wjedziemy. A wiem, że to się na pewno sprawdzi. Bo jednak będzie... Już nam samo mniej zajmie, można powiedzieć. A, plandeki teraz nie można na to zakładać, tak? Dobra, o. A no to jednak ma sens, bo jak miałbym plan... Czekaj, to jest tak, nie, nie dosunie jeszcze trochę. Dobra. Szczerze mówiąc, mógłbym to y, podczepić tura. Okej, zamknijmy sobie tu. Co mam podpięte? Widły, no to git. Bo mi widły akurat są potrzebne. Więc damy belkę siana krowom. W ogóle jak u nas krowy, bo mamy cztery T i cztery T, okej. Czekajcie, żeby nie zawadzić. Damy do góry. O, cofniemy teraz. Miałem te, te kostki poukładać ogólnie, a ich nie ułożyłem. Dobra. Czekajcie, ja się źle ustawiłem, pojedziemy do tak. Cofniemy. Zahaczy drzwi. Jeszcze? No jeszcze jedno można by dać. Może nie uciekną. Czy mamy jeszcze sporo tych? Ty. Znam ostatnie dwie.
A ja tak jej nie wbiję. A to trzeba jakoś bić od boku ją. Ja myślałem, że tak sobie można wbić, a tu nie. Dobra, wyrobimy. Nie, trzeba cofnąć. Dobra. Hop. Tyle wam powinno starczyć już. Was tak i tak nie jest za dużo. Więc... Ja czy na przykład trzypek jest jeszcze potrzebny? Z tego co mi się zdaje, póki co to nie. A czekajcie, czy mam tu miejsce, żeby jakoś ułożyć belki? Hmm. Dobra, na razie nam jest niepotrzebny. Potrzebny jest. Myślę, że będę musiał pozycję ten, żeby rozładować sobie te belki chciałbym. Teoretycznie mógłbym poprzestawiać te bliżej lewej strony, te belki wszystkie i sobie zacząć tu układać też. Z jednej strony. Dam radę tak przejechać z dwoma bez tego obciążnika? Jak też to zacznę z sianem układać. Jakiś mały pasek, ale ułożę. Posuńmy. O. Posuńmy tą jedną. O. Tak to je przestawimy. Będziemy mieli porządek. No, tak myślałem. Czemu by nie? O, sobie już nastawimy. Przyturlamy ją. Eee, kurwa. Ciężkie są te bele. A łatwo można je przynajmniej przekręcić łatwo, o to też chodzi, nie? O co ja zawadziłem? Zaczniemy układać powoli.
Nie wiem, czy tu wyrobię. No, bym to tak to przestawi tą konewkę ogólnie w realu, ale no. Bo nie ma jak. No trochę porządków. Ja będzie coraz cie-, co bardzo ciasno się powoli tu robi. Z tego co ja widzę. czterdzieści jeden bel. Dobra, czekajcie, wyładuj belę. Hop. Okej. To już powinno być chyba git, że mogę je... A czekaj, wyładuj belę tutaj. A, że to muszę potwierdzić, teraz mogę je ściągać, tak? Ta. Dobra, ści-, układamy je. Czekajcie, nie, bo to będzie za blisko. Trzeba zacząć układać na dworzu, bo nie ma miejsca. Tak, to sobie poukładamy i może tu nam nie wywalą. Przynajmniej. Zostawię na razie póki co cztery. Tam na górę już nie mogę kompletować, więc tam się wszystko rozwaliło, dlatego bierzemy już normalnie, ustawiamy je na dworzu. Wiem, że to akurat się schodzi z tym ustawianiem, ale liczę przynajmniej, że nam tu nie wy-, nie, coś się nie zbuguje, nam nie wypierdzieli bel. Będę musiał bardziej uważać tutaj za to, można powiedzieć. Bo będzie ciaśniej trochę. Więc na cztery bym wypuścił max i tyle. I długi po prostu zrobił. Bo inaczej to tak czuję, że ciężko będzie.
Ale fajnie, bo to przyczepa akurat ma poukładane bele, nie tak, że ja muszę łapać tak, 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 a to mam poukładane i sobie biorę po prostu i od razu ustawiam je, można powiedzieć. Więc to już jest sporo. Czekajcie, jak się zwalnia prędkość trochę. Czy mogę na mniejszą? Nie, czekajcie, ja chyba nie mam teraz tego modu już. A to prędkość biegania, ale no dobra, mniejsza. Mam nadzieję, że nigdy się o tym nie zapomnę, bo to jest akurat na samym tym. Więc się nie powinienem zapomnieć, nie? Mam bynajmniej takie wrażenie. O. Ile to było w ogóle belek? czterdzieści dwa? jeden? Coś takiego. A to się zobaczy na odcinku później. Już nie chcę, wiecie, kłamać czy coś. Pyk. Teraz musimy w tą stronę. Kurczę, to by się jeszcze przydała jedna wypuścić. Szczerze mówiąc. Ale to jest dużo przejazdu mi zabierze. Mhm. Hmm. <laughs> Zaczyna się robić ciekawie. Czysto teoretycznie mógłbym wypuścić, no ale kurna przejazdowo będzie słabo trochę. Mi się zdaje bynajmniej. I tak teraz muszę pomyśleć trochę nad tym. Albo że zrobimy, że tu damy normalnie, o. Że tu dołożymy tak jak tutaj mamy na dole, a później z drugiej strony. No tak, to jest szansa, że to jakoś w miarę będzie wyglądać, nie? Nie wiem, podoba mi się taka robota, jak mam tak, akurat z przyczepy mam brać poustawiane, niż takie jak ja mam, jak ja wcześniej robiłem, powrzucane takie. Chyba poprawmy sobie to, o. I co jest, że nie mogę belki? A bo nie sięgam już. Okej. Trzeba teraz sobie powchodzić trochę. Najlepiej mógłbym obrócić, ale póki co myślę nad kupnem trochę tutaj ziemi od sąsiada. I tu sobie zrobić wiatę na kombajn ogólnie. Za jakiś czas.
Bo tak to ja nie mam gdzie kombajnu trzymać. A tak tak sobie zrobię wiatę, no to z tym już nie będzie problemu, nie? Fajnie, fajnie się układa. Ogólnie. Patrząc, że jest ten... Ta przyczepa tak poukładane ma. O wiele lepiej się od razu układa, nie musisz sobie ich przekręcać co chwilę, tylko bierzesz, cyk, ups. To dwie mi spadły akurat, to będę musiał sobie przekręcić. Ale dużo nam da ta przyczepa. O wiele mniej czasu na zbieranie, tylko od razu prasuje ci i automatycznie ładuje. Więc czasowo do przodu będziemy zawsze. Kilka minut, można powiedzieć, nawet kilkanaście. Można by rzec. Przepchniemy go trochę? A, a, dobra, git. Przepchnęliśmy go trochę. Nie wiem, czemu nam ją skrzyżowało, albo że ja złapałem po prostu to tak zwane ten lumberjackiem i ją przestawiłem, bo nie wiem, czy ona tak ogólnie. Dobra, stójmy. Naprostujmy ją. Co teoretycznie moglibyśmy tu jeszcze dołożyć jedną. Żeby było już. Tylko najgorsze, że ja muszę teraz czekaj, bo przesuwajmy sobie je trochę. Żeby było je bliżej. Jak mamy aż tak daleko już. Według ten triggera. W ogóle mamy już dwudziestą szóstą minutę odcinka. O kurna, jak szybko to zleciało. Z dziesięć minut mieliśmy belki, a to jeszcze daliśmy trochę porządek, co zrobiliśmy, żeby mieliśmy, mieliśmy, gdy, żebyśmy mieli gdzie układać te właśnie kostki teraz, jak na górze nie mogę, bo tam już się porozpierdzielało, można powiedzieć, a tak to możemy działać se dalej z ustawianiem, więc akurat skończymy to i zakończymy odcinek idealnie, można powiedzieć. Już dużo belek nam nie zostało, to przecież nie będę to poza odcinkiem układał. Jak mogę to z wami zrobić. Więc już będzie mniej za to roboty.
Mam nadzieję, że się to sprawdzi nam ogólnie ta przyczepa. No już teraz mogę powiedzieć, że nam się mega sprawdziła. Czy ja mogę to proszę grzecznie postawić tak, jakbym chciał? Hop. Pierdzielona przyczepa. Nie wiem, czy ona się przestawiła znowu, czy nie, ale lekko się przestawia z tego, co ja widzę. Ogólnie. No i tak by to było bynajmniej, o. Ty, i ogólnie dwa piętra są ustawione. No i klasa. Trochę coś tam chyba za bardzo jedną wypchnąłem. Tą trochę, no. Dobra, przesuńmy to troszkę, żeby to jakoś się zgrywało. No i klasa. Czy ja gdzieś, gdzie możemy odstawić tą przyczepę? To jest pytanie. Wiecie co, to jest problem lekki. Bo ja nie wiem, czy ja się gdzieś z nią złożę. Nie mam gdzie jej wstawić. Dobra. Z tym to już pomyślę po odcinku, bo sam nie wiem, gdzie to mam wstawić. Mam nadzieję, że wam się odcinek ogólnie spodobał. Szczerze, dużo nie porobiliśmy, tylko lekki porządek. Nakarmili, nakarmiliśmy nasze krówki. No i ułożyliśmy stóg. Nie wiem, czy to stóg też się mówi na te kostkowane. Wiem, że okrągłe to się na pewno stóg mówi. Mam nadzieję, że podoba się nowe nabytki. Niedużo wydaliśmy, bo ona mówiła, była w nagannym stanie. Ja chciałem sobie ją wyremontować, to teraz ją wyremontowaliśmy. Trochę nam to zajęło, ale mamy pieniądze. To jest ważne, że możemy coś inwestować po trochu. Więc no. Dziękuję wszystkim za obejrzenie. Zostawcie lajka, suba, bo to bardzo wspiera. Może się kiedyś rozrośniemy na tym YouTubie. Póki co stoimy z subskrypcjami. Zapraszam na mojego TikToka, na którym staram się codziennie streamować. Nie zawsze wiadomo, że znajdzie się ten czas, więc nie, czasami nie ma. Yy, co mogę więc powiedzieć? Chyba nic, póki co. Na razie i cześć, miłego dnia. Wieczoru, kiedy tam sobie to oglądasz.